Środa, trzydziestego maja, mamy dzisiaj piękną pogodę w Katowicach, w moim mieszkaniu tam z tyłu trochę gorzej. W każdym razie wybieramy się właśnie na event Blizzarda, który jest w Warszawie. E, muszę kupić szybko bilety i jedziemy. No i tu nam się pojawia pierwszy problem, ponieważ jak widzicie, w pociągu, którym mieliśmy jechać, jest brak wolnych miejsc siedzących. Jak wchodzę w pociąg... Uwaga, uwaga. Chwila, gdzie on jest? A, już nie ma, ale w nim też nie było. Yy, co my teraz mamy zrobić? Ogólnie ustaliliśmy, że jednak jedziemy samochodem. Muszę się schować, bo za duże słońce. Um, zawiezie nas e, nasz kumpel. Pojedziemy tam razem ze Stewartem. I zapowiada się ciekawa podróż. Patrzcie, jest audica Robsona. A w środku nasz wspaniały Robson! Miałeś teraz położyć się, kumplu. No.
No camera, no camera, my friend, no camera.
Super.
Goodbye, my lover. Goodbye, my friend.
No chodź, kurde, jeszcze godzinę spóźnili. Chory jesteś.
Tum, tum, tum. Zatrzymaliśmy się właśnie na stacji i musimy zjeść jakieś śniadanie, dlatego że wszyscy jesteśmy bez śniadania. I mieliśmy je zjeść w Pendolino, ale czemu my nie zjedliśmy w Pendolino?
Bo bilety zostały sprzedane.
Dokładnie. Nie widać cię, Robson, chodź tu. Przejechaliśmy pięć... Ile przejechaliśmy?
Przejechaliśmy dopiero pięćdziesiąt kilometrów, ale śniadanko, kawka, soczek. Musi być.
No musi być, musi być.
Prześwietlone masz.
Wiem, bo tam sobie ustawiałem.
Strasznie.
No to czekaj, to ja idę do cienia znowu. Już jesteśmy spóźnieni na event, wszyscy na nas będą czekali. Ale co tam, nie? <laughs> Dzie- dzięki. Fajnie. Pojadą. Ej! Ej! Kumple! Co tu się dzieje? Ej! Ej! Halo. Zgasł mu samochód! <laughs> Nie uciekaj! Nie!
Podjeżdżasz na stację, a tam Marcin Dubiel myje szybkę. Dzień dobry, panie Marcinie.
I tam pięć złotych się należy.
A dobrze, dobrze, dyszkę damy, jak jeszcze tylnią umyjesz.
Dobrze, dobrze, kierowniku. Będzie cały samochodzik czysty i lśniący. Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy nasza audica e, z kierowcą najlepszym na świecie, który jest podobny do Reziego, dojechała.
Bez okularów to nie ten sam.
I idziemy na event, ponieważ już tam widziałem znajomych nawet. No. Cześć.
To jest jakiś product placement Canona.
Dokładnie tak.
Nie wiem, czy ty, czy, czy stuu siedzi obok mnie.
Trzeba wziąć opaseczki od pań. <laughs> Panie nagrywane pewnie cały dzień. Idę poszukiwać Naruciaka.
Wprowadza do, do środka, no faktycznie. Tak, i potem Hanzo, Dragon Strike, to wiesz. Chyba tylko do
Spotkałem swoich cudownych przyjaciół. Czytaj Jaś Dąbrowski i czytaj Naruciak.
Ten drugi.
Te, te, ten drugi. I spotkałem nawet, słuchajcie, Łukasza Żelazka. Nie wiecie, kto to jest, ale się kiedyś dowiecie na pewno. I spotkałem, słuchajcie, nawet Tom, Tomasza, Tomasza Działowego. Tomuś.
Ja, ja na miejscu, w twoim miejscu zamazał mu twarz.
Cze- cześć. Cześć. <laughs> Znowu będziesz miał do mnie pretensje, że wstawiam materiały, których nie chcę, żebym wstawiał.
Słuchajcie, jest kolejny dzień. Ogólnie w trakcie eventu jakoś padła mi bateria i mogłem ją naładować dopiero w nocy ładowarką Adama, który leży gdzieś tam i w ogóle śpi. Żyje. <laughs> Nie wiedziałem, że on żyje. Um, ja w ogóle zostałem w Warszawie, mimo że miałem od razu wracać do Katowic z Robsonem. E, <laughs> tak czy siak wracam zaraz ze Stewartem pociągiem. No i spałem jakieś dwie i pół godziny, mam ochotę umrzeć i, i w sumie to wszystko. Więc do zobaczenia zaraz. Cześć Adaś. Piątka. <laughs> Cześć Krystyna. U.